Uległ poparzeniu prądem wysokiego napięcia. Od dwóch lat walczy o powrót do życia i zdrowia.
Kornel wrócił z Amadeuszem akurat z, y, z zakupów po szkole, jak było rozpoczęcie roku. Przyszedł po niego kolega, że wychodzą na chwilę robić zdjęcia. No, nigdy by mi nie przyszło do głowy, żeby coś się takiego wydarzyło. Dopiero wtedy zadzwoniła koleżanka mamy i powiedziała, co się stało.
Znaczy Kornel po prostu wszedł na słup wysokiego napięcia. Robili z kolegą zdjęcia i po prostu był przeskok łuku elektrycznego i, i Kornel zapalił się i spadł po prostu z tego słupa, płonąc.
Dość niefortunny.
Jeszcze pięć minutek, ok? Jakieś pięć minutek tutaj pomasujemy raz.
No, w chwili obecnej jest stan dużo lepszy niż było po wypadku. Kornel wraca z kontaktem. Tylko że taka ciężka choroba sprawia, że wychodzenie z niej jest też bardzo długie.
Jesteśmy z nim na okrągło, wymieniamy się z Amadeuszem. Każdy coś robi przy nim. Przed wyjściem kaszka, picie. Mama odsypia jeszcze noc, co Kornel nie spał. A po szkole laserowanie, kąpiel. No jest mnóstwo rzeczy do roboty. Musisz jakoś wyglądać z sensem. Co? Kornel. Kornel przed wypadkiem to yy, próbował wszystkiego. Trudno było go utrzymać w domu, także jak do hotelu, na noc tylko, a przez cały dzień go nie było. Był energiczny, żywiołowy, dużo malował. No, oboje poszliśmy w tą stronę. Jesteśmy w tej samej szkole jeszcze zapisani. No, Kornel był w gimnazjum plastycznym na reklamie wizualnej. No, ja się trochę później zdecydowałem, że pójdę do liceum plastycznego na kierunek snycerki i teraz próbuję Kornela przekonać, czy by się nie skusił, bo jest taka możliwość, żeby zmienił kierunek.
No nie. Był bardzo zdolny, świetnie się uczył, a nie wymagało to od niego zbyt wiele wysiłku, ponieważ y, miał bardzo dobrą pamięć. Był też wysportowany, dobrze pływał, y, ćwiczył. No a w chwili obecnej musi od początku nauczyć się mówić, ruszać rękami, nogami, no później musi się nauczyć chodzić.
Pani Bernadetto, we wrześniu miną dwa lata od wypadku Kornela, prawda?
Tak, dokładnie dwa lata. drugiego września w dwa tysiące piątym roku Kornel miał wypadek. Lekarze w Prokocimiu w Krakowie uratowali mu życie.
Uratowali mu twarz, która też była cała poparzona, a nie ma śladu. No jednak od tej pory stale walczymy o to, żeby Kornel wrócił do nas, taki jak dawniej.
Walka pani jest bardzo samotna,
Samotna to jest...
ale szuka pani ciągle, to znaczy wzięła pani wszystko na siebie i właściwie tutaj jest pani głównym dyrygentem, lekarzem, wszystkim, prawda?
Tak to wygląda. No cały problem polega na tym, że yy, nie ma specjalistów, którzy by się zajmowali dziećmi w śpiączce pourazowej. Gdzie nie poszłam, to patrzyli na mnie, jakbym spadła z księżyca. O co ja pytam? Czego ja wymagam? No, dziecko jest w ciężkim stanie, więc no tyle, no nic więcej nie możemy zrobić, żyje. A to, że żyje jak roślina i jak poprawić jego jakość życia, to już nikogo nie obchodzi. No życie ma uratowane. A ja mam patrzeć każdego dnia, każdej nocy na mojego synka, który mi robił kawę co rano do łóżka przed wypadkiem, który pięknie malował, który świetnie pływał i był wygimnastykowany, jak teraz jest uwięziony we własnym ciele i nie ma nikogo, kto by chciał y, nawet tylko wskazać miejsce, gdzie znajdę pomoc.
A jednocześnie wie pani, że on jest, bo to jest chyba najgorsza świadomość.
Co więcej, wiem, że Kornel, że Kornel jest, że on czuje, że przeżywa, jest smutny, jest przerażony i że jest mu źle.
No tak, że ma pani kontakt. Czyli właściwie zrezygnowała pani ze stukania do rozmaitych drzwi i wzięła wszystko we własne ręce. Wzięła go pani do domu i teraz jak wygląda wasz dzień?
Ja w zasadzie nie odchodzę od Kornela. Jesteśmy y, razem z synami cały czas y, przy nim. No chłopcy chodzą do szkoły, więc y, rano ja się nim zajmuję. No, trzeba go nakarmić, wykąpać. Na początku było o wiele trudniej, teraz y, dzięki pomocy fundacji mam pełny sprzęt rehabilitacyjny dla Kornela w domu. Finansowo to jest bardzo ciężko, bo oczywiście jestem na tylko świadczeniu pielęgnacyjnym. To stale pojawia się ktoś, kto pomaga. Po prostu pieniądze spadają z nieba dla tych ludzi, którzy rehabilitują Kornela. Przez prawie pół roku robiliśmy to sami, bo wielu rezygnowało. Kornel nie wykazywał żadnego postępu, nie czuł swojego ciała po przeszczepach w ogóle. Zimne czy ciepłe prysznice w ogóle na niego nie działały. Teraz czuje swoje ciało. Kot, którego mamy, jest rewelacyjny, bo bardzo stymuluje Kornela i chce go pogłaskać. Dzięki temu pojawił się ruch prawą ręką. W niewielkim zakresie, bo to jest zaledwie dziesięć piętnaście centymetrów, chcę tą ręką pogłaskać kota, bo czuję go koło siebie i mruczy. Jeszcze trochę więcej miłości, jeszcze trochę więcej wysiłku, pół roku, rok, nawet dwa lata, nawet pięć lat, to nie jest całe życie, po prostu. Dlatego musi się udać.
No więc myślę, że właśnie w rodzicach siła, bo w końcu ci mali pacjenci, którzy leżą, nie mają żadnej sprawczej mocy, więc musimy to robić za nich, no i, no i robimy.
I po to jesteśmy.